Okej.
No. No, żeby mi to było <laughs> ostatni raz.
Dobra, zobaczymy jak będzie. Na razie cię słychać.
No i ja tu co to taka grafika na tym? A nie, teraz już lepsze, dobra. Czekaj, bo ja... Dobra, dobra, działa.
Znaczy, czy ja mam swoje rzeczy? Powiedzmy, mam coś. Pobawię się teraz tym. Dobra, niech będzie.
Zero widz. Zero widzę.
Zero widzisz?
Tak. Ty, czyli ten jeden to nie było ja jednak.
Co?
Ten jeden, czyli że to nie było ja.
Aha.
No, bo teraz jest zero zero. Nie ma nic.
Mhm.
Dobra, bronię trzeba, bronię.
Wybiorę co? Właśnie.
In the market for reliability?
No i którego wziąć?
I see as much as the glint of the eyes
Uchwyt, tylko nie chcę, uchwytu żadnego nie chcę.
Chcesz uchwytu?
dwadzieścia jeden pójdzie na jedną broń.
Action, cowboy style. In the right hands, very useful.
O.
Średnia amunicja.
Co kupujesz?
Nie wiem, jaką mu tam było na miano.
Jakąś broń fajną?
Też nie wiem. A to kupiłem co mam, ale...
A, Renegata.
A tak.
Mm. I można będzie ją tworzyć, jak się zdobędzie trzeci poziom tej zbrojowni. Tylko niestety dopiero trzeci, to okej tam.
Średnia. I lekko. Pójdzie na stosy. Weźmy to tak, ale ten, ta broń tak jest kijowo, ale... No, żeby odstraszyć, może się przydać.
Mm.
I teraz jeszcze bym musiał wytworzyć średnią amunicję.
Nie, ale ostatnia runda to był taki dramat, tak fajnie zarobiliśmy, a tu ciul z tym wszystkim poszło.
Strażnik to są wieżyczki?
Chyba ja.
Okej. Czyli potrzebuję części ze strażnika. Z wieżyczek, części mechaniczne zaawansowane, to nie będzie problem. No i zardzewiały sprzęt. To będzie ciężkie. Przemyślę.
O, flet, na którym można zagrać, aby zwrócić uwagę maszyn lub zaimponować innym łupieżcom.
Wiem, widziałem.
<laughs> Biorę. Mam trzy taki.
Wszystkie sp- Wiem, wszystkie sprzedałem.
No to zwariowałeś? Flet to będzie sprzedawał. Jako strata.
Ja chcę przeżyć, a nie imponować innym.
<laughs> Ale jak im zaimponujesz, może to coś do...
Ale się ścinasz troszeczkę teraz.
Aha, no, no, bo, no bo tak wyszło, no. Ale powiedziałem, że jak im zaimponujesz, to może coś to do.
<laughs> A. Kurwa.
Kuźde się mówi. Będę cię poprawiał dzisiaj.
Dobrze.
Dobra, szkoda mi kapkę, ale musi mieć kapkę amunicji. Bo mam dwadzieścia pięć, czyli mam pomału połowę zajętą. Dobra, jest gotowy. Idziemy może na jakiś łatwiejszy... Tu.
A start spoko.
Pobawię się fletem. Chcesz się pobawić moim fletem?
Nie.
<laughs> O. Dobra.
Aha.
Co? Aha.
Zaakceptował.
Co akceptowałeś?
Teraz. No, fajnie się tak napić pół szklanki w sumie. Na wieczór.
Za dużo oczekujesz.
Czemu za dużo?
Pół szklanki już masz dość. Więcej nie pij.
No na dzisiaj dość. Tego mówiłem, że fajnie, tak pół szklanki spoko.
E, napiję się jeszcze, zanim się ładuje.
<laughs> A ty co pijesz?
Wodę. O nazwie Mountain Dew.
<laughs> To niezła woda.
Tak. Też mi się podoba.
A dziśka z pistoletem.
A ja z fletem.
<laughs>
This is Shani. Keep your eyes peeled, Raider. We have field depots scattered all around topside. You're looking for makeshift structures, tarp and an antenna on top.
Albo nas ktoś nas zastrzeli. Zamknij się!
No ale dobrze to idzie, no tak muzyka akurat jakby z tego, e, z tej Różowej Pantery idziesz, co nie skradasz się, lecisz, jest, jest bitka, lecisz, dajesz i tak dalej.
<laughs> Okej. Fajnie, jakby ci było lepiej trochę słyszeć, żeby nie musiał się dosłuchiwać, ale...
No. No, no, to się przyzwyczaisz. <laughs>
Przecież... Kany powinniśmy iść tak naprawdę. Ja potrzebuję... Hmm. Chyba najlepsze byłoby to miejsce.
Jaj, gdzie? Tu? Dobra.
Bo, to, bo tam są i te, i te części. Takie... Chociaż tu też jest, patrz, złomowisko.
Tak, jest.
A to jest bliżej. Wiadomo, gorsze rzeczy, ale może akurat zdradzi naszą pozycję.
<laughs> Flet. Tylko flet.
Człowiek!
Usłyszał mój flet! O nie! Widziałem go, tam na dole był.
Czekaj, ja... Nie. Jest, widzę go.
Tam jeszcze był jeden. Dwóch.
Za, za nie obydwóch są.
Ale nie idą na nas.
No właśnie tak stanął, popatrzył się i uciekł. Tak typowy zwierzyniec.
Widać, że to Wąchock.
<laughs> Oj tak.
No.
Uważaj, robot.
Skaner, a nie robot. Jak zeskanuje, to po nas.
O! Tem. Robotem też jest.
I to jeszcze jakim? Za sztuczną inteligencją.
No i tak.
No.
Ograbowana.
Uważaj, bo tam Tesla stoi.
Okej. Okay.
O! Kuciu, kuciu, gdzie jesteś?
Co? Sonda tu.
Kuciu, kuciu. Jest. Odezwała się.
To jeszcze.
Cześć, kolego.
Hmm.
Dobrze cię spronulować.
Aha.
Długo nie będzie boleć.
<laughs>
No, nie stawiaj oporu. Coś fajnego? Tego niby potrzebuję. Dobra.
No nic kijowo, musimy chyba tam iść. Tego lepszego celu. To pójdziemy w tamtym kierunku.
Może znajdziemy to w końcu pomarańcze.
<laughs> Fajnie by było.
Pomarańcza, którą jest, która jest cytryną.
Po tylu latach. Co?
Pomarańczowa, pomarańczowa cytryna.
No popatrz, cytryna, tak.
Zmachała się. Sobie se broń.
W sumie.
Tam jest dron latający.
Mhm, wiem.
Uwaga. Tesla.
Tesla.
No, otwieraj się, no. O, to potrzebuję. Pewnie teraz zginę. Gumowa podkładka też się przyda, czemu nie? To niby mam. Kablów tych niby mam dość, ale się przyda na razie. Następny kabel. Potrzebujesz kabel zasilania?
Eee, czekaj, to jest to, co myślę? Gdzie?
Mam go w ekwipunku, masz.
Tak.
Ja ich mam dość.
Są kolejne te kurierzy.
Kurier? No to obrob.
Okej, pozbrano coś rzeczy.
Dobra.
Fajnie.
To dalej. Uwaga, latają drony. Armia dronów.
Mhm.
Ponad dwóch. Na pewno jest dwóch.
O.
Jak nie więcej. Trzech! A mówiłem?
No ja to...
Trzy drony.
Już raz się biliśmy z ekipą i się to źle skończyło.
Słyszę takie kroki. Słyszysz?
To nie jest ten wielki robot?
A tak to może być. Duży robot.
Jest, jest tam.
No to na dół schodzimy. Jestem na dole. Chyba są ludzie gdzieś na dole.
Tam jest ten chyba włas. Wrak barona.
Tak, na możliwe, że są.
Jakoś się da otworzyć ten wrak barona, bo to widziałem, że wtedy ludzie otwierali to coś.
Ogólnie chyba są pod nami jeszcze ludzie, bo widzimy, że są pootwierane wejścia. O fuck. Robocik.
Jest to. Widzi mnie chyba.
Mnie też.
Tam też.
A ty co się patrzysz?
Widzą nas. Więcej, więcej robotów idzie nas.
E, duży też się striggerował prawie. Powiedz mi, jak będzie skakał.
Jest triggerował. Uważaj, uważaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Obserwuję. Za tobą, lewa strona twoja. Czemu do niego strzeliłeś? Tam są flary.
Nie wiem, tak wyszło.
Tam flary na dole były. Znaczy, ludzie.
Spierdzielam na dół, bo...
A tam są ludzie chyba. Idzie w twoim kierunku, uważaj. Musimy czekać, aż on się uspokoi. No i dupa.
Widzi mnie?
Uciekaj. Co on robi?
Spierdzielił się na dół.
Serio?
Tak. Co z tym robocikiem?
Co?
Co z tym robocikiem?
Nie wiem.
Ja się wyleczyłem.
A zaraz się też w sumie.
No, otwierają, ja, bo oni może poszli tam. To mi trzeba. To myślę...
Ja pomału czas ten spitalać.
Jak się spierdzielił tam na dół.
Tak, tak.
Fuck!
Nie zgiń.
Wystraszył mnie.
Celuj chyba w oko. No to go dobijemy i się będziemy zwijać.
No. Gdzie on jest?
Na dół poszedł. Pierścień pierdzielone.
Uważaj.
No dałbyś się zabić, no.
Kończy mi się amunicja.
Jeszcze mam dość.
Raiders, Ark on screen. Five minutes left. Go find your way home. I repeat, five minutes.
Uważaj, dużo robotów.
Ała! Dobra, chyba musimy spierdzielać, bo tu trzy minuty nam zostały.
Faktycznie. Kurde, szkoda, trudno.
Zaznaczyłem. Tu jest Casey.
Mhm.
Nie, nie chyciła się.
Właśnie widzę. Da, szybko, pój, pój, pój. Możesz go zabić.
No, tam są ludzie.
No. Wiem, ktoś otwiera. Możemy dotrzeć. O, idzie na mnie! Padnął?
Padnę, ale uważaj, bo tam jest ten rakietownik.
O ja pierdzielę. Powiedz, jakby mnie widział.
Chyba coś podejrzewał.
Eee, pierdziel to.
Uciekaj!
Ja pierdolę. Nas widzi.
No co on zrobi z tobą rakietownik?
Co? Tak musimy lecieć.
No leć. Na mnie się chyba striggerował. Mało życia.
Dobra. Nie, striggerował się na mnie. Au. Widzi mnie, widzi mnie, no i zginąłem. Fuck, trudno. No, co za dziadostwo.
No i chuj. No i po menda rakietownik tak się chciało pobawić i poszło trzydzieści tysięcy.
Głupi rakietownik, bez sensu. Czemu ty się poddałeś?
No a jak chcesz tam dojść? Co chcesz zrobić?
Normalnie. No otworzyć.
Jak otworzysz, jak leżysz?
Dobra, zagrane trochę bardziej bezpiecznie, ale okej.